dziesięć dzielnic w Polsce, które kiedyś były miastami. Cześć, dzisiaj sobie opowiemy o miastach, które stały się dzielnicami. Oczywiście jest to tylko część miejscowości, więc postaram się zrobić kilka odcinków z resztą miejscowości. Ranking jest ułożony według daty przydzielania do miasta, od najnowszego do najstarszego. Z tym spostrzeżeniem, że nie wymieniłem wszystkich miejscowości, jak lecą według daty przydziału. Tylko wybrałem po jednej, dwóch miejscowości z danego roku, omijając nawet niektóre lata. Standardowo zachęcam gorąco do zostawiania łapek w górę pod filmem, jeśli Wam się spodobał, oraz do subskrybowania kanału. Zapraszam do oglądania. Numer dziesięć. Biały Kamień. Jest to obecnie dzielnica Wałbrzycha, miasta znajdującego się w województwie dolnośląskim. Pierwszą wzmiankę o miejscowości datujemy na przełom wieku trzynastego i czternastego, a konkretnie na rok tysiąc trzysta piąty, kiedy to znalazła się ona w księdze uposażeń biskupstwa wrocławskiego. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym Biały Kamień zostaje przydzielony do Wałbrzycha. Jeśli chodzi o zabytki, to według mnie na uwagę zasługuje tylko kościół parafialny świętego Jerzego i Matki Bożej Różańcowej w Wałbrzychu. Ciekawym miejscem dla odrobinki sportu będzie kompleks sportowo-rekreacyjny Aquazdrój. Dzielnica posiada też własną drużynę sportową z własnym stadionem Górnik Wałbrzych. Numer dziewięć. Rozwadów. Jest to obecnie dzielnica miasta Stalowa Wola w województwie podkarpackim. Początki miejscowości datujemy na połowę wieku siedemnastego. Należała ona wówczas do żołnierza Gabriela Rozwadowskiego. W roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym Rozwadów otrzymał prawa miejskie i ten status utrzymywał aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, kiedy został przydzielony do Stalowej Woli. Największą atrakcją miejscowości niewątpliwie jest Zamek Lubomirskich, powstały w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt sześć. W rejestrze zabytków znajdują się jeszcze klasztor Ojców Kapucynów, kościół Matki Bożej Szkalplerznej, park w Charzewicach oraz zabytkowy układ urbanistyczny Rozwadowa wraz z rynkiem. Numer osiem. Fordon. Jest to obecnie dzielnica Bydgoszczy w województwie kujawsko-pomorskim. Fordon według danych z roku dwa tysiące czternastego Zamieszkuje przeszło siedemdziesiąt jeden tysięcy mieszkańców. Pierwsza wzmianka o nim pochodzi już z roku tysiąc sto trzynastego z kroniki Galla Anonima, gdzie opisuje on zdobycie niejakiego Wyszogrodu przez Bolesława Krzywoustego. Wyszogród zdobył prawa miejskie w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim, a w roku tysiąc czterysetnym status ten utracił. W roku tysiąc czterysta dwudziestym czwartym nazwę zmieniono na Fordon wraz z przywróceniem praw miejskich na prawie magdeburskim przez króla Władysława Jagiełło. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim miejscowość przydzielono do Bydgoszczy. Niewątpliwie plusem Fordonu jest mnogość terenów zielonych, co pozwala tu odpocząć od typowych miejskich klimatów. Znajdują się tu trzy kompleksy przyrodniczo-rekreacyjne, to jest strefa nadwiślańska, zbocze fordońskie oraz park przy ulicy Rejewskiego. Przez Fordon przebiega też szlak nadwiślański prowadzący przez Las Gdański w kierunku Świecia. Numer siedem. Kłodnica. Jest to obecnie dzielnica Kędzierzyna-Koźla w województwie opolskim. Według danych z roku dwa tysiące dziewiętnastego Kłodnicę zamieszkiwało tysiąc osiemset dziesięć mieszkańców. Pierwsze wzmianki o miejscowości pochodzą z roku tysiąc trzysta trzeciego. W tym przypadku możemy mówić wręcz o symbolicznym statusie miasta, bowiem Kłodnica w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim nabyła prawa miejskie, a dwa lata później, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, została przydzielona do Kędzierzyna. Jeśli chodzi o zabytki, to w rejestrze zabytków znajduje się tylko dziewiętnastowieczny dom przy ulicy Ignacego Krasickiego, ale na uwagę zasługuje również kanał Kłodnicki z przełomu wieku osiemnastego i dziewiętnastego oraz kaplica pańszczyźniana przy ulicy Wyspiańskiego. Numer sześć. Cieplice Śląskie Zdrój. Jest to obecnie dzielnica Jeleniej Góry, miasta w województwie dolnośląskim. Początki osadnictwa na tym terenie datujemy na rok tysiąc sto siedemdziesiąty piąty, kiedy to książę Bolesław Wysoki podczas jednego z polowań odkrył tutejsze gorące źródła wody. Przez wieki Cieplice były wsią, a konkretnie do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, kiedy nadano im prawa miejskie. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym miasto zostało przydzielone do Jeleniej Góry. Miejsce to słynie, jak sama nazwa Zdrój na to wskazuje, ze zdrowotnych źródeł wody. Temperatura jej dochodzi do osiemdziesięciu czterech stopni. Leczy się tu wiele schorzeń, jak na przykład choroby ortopedyczno-urazowe czy choroby reumatologiczne. Ponadto miejscowość stoi wręcz zabytkami. Znajdziemy tu takie perełki jak Pałac Schaffgotschów, szesnastowieczny klasztor cystersów, stary młyn z roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego, obecnie przekształcony na dom mieszkalny. Dawny dziewiętnastowieczny pałac, obecnie dom wczasowy, park zdrojowy, teatr zdrojowy, pastorówkę z tysiąc siedemset czterdziestego czwartego, dawny klasztorny dom kuracyjny, tak zwany Długi Dom, pijalnię wód, Marysieńkę, dawny hotel Stadt Paris, dawny zajazd z roku tysiąc siedemset pięćdziesiątego, obecnie mieści się w nim hotel Śnieżka czy Park Norweski z tysiąc dziewięćset szóstego roku. Numer pięć. Ursus. Jest to obecnie dzielnica miasta stołecznego Warszawy. Populacja jej w roku dwa tysiące dziewiętnastym wyniosła przeszło sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców, czyli tyle jak niejedno średnio miasto w Polsce. Po wojnie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim Ursus nabył prawa miejskie, które posiadał do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego, kiedy został przydzielony do Warszawy. Początki Ursusa wiążą się z otwarciem w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim Zakładów Mechanicznych Ursus, słynących niegdyś z produkcji ciągników rolniczych, pospolicie znanych jako traktory. Ursus to miejsce, w którym na próżno szukać zabytków, ale znajdziemy tu za to aż trzy malownicze parki, to jest Czechowicki, Hasów i Achera. Numer cztery. Ząbkowice. Jest to obecnie dzielnica jednego z największych miast pod względem powierzchni w Polsce, Dąbrowy Górniczej, położonej w województwie śląskim. Pierwsze wzmianki o Ząbkowicach pochodzą z wieku piętnastego, kiedy to miejscowość wymieniał Jan Długosz w swoich dziełach. Od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego wieś Ząbkowice dumnie stała się miastem, ale już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym ten status zdegradowano. Przydzielenie do Dąbrowy nastąpiło dopiero dwa lata później, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Jeśli chodzi o zabytki, to na liście widnieje kościół parafialny pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego. Na koniec dodam, że Ząbkowice posiadają własny klub piłkarski Unię Ząbkowice. Numer trzy. Jeleń. Jest to obecnie dzielnica Jaworzna, miasta położonego w województwie śląskim. Historycznie Jeleń jak i Jaworzno należą do Małopolski, mieszcząc się kiedyś w województwie krakowskim. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego administracyjnie należą do województwa katowickiego, a od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego do województwa śląskiego. Sytuacja jest trochę patowa, bo Jaworzno nigdy nie miało nic wspólnego ze Śląskiem. Pierwsze wzmianki o Jeleniu jako wsi pochodzą z roku tysiąc dwieście czterdziestego drugiego, kiedy to ówczesna wieś przeszła pod władanie biskupów krakowskich. Jeleń był miastem zaledwie cztery lata. Prawa miejskie nabył w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, a w roku siedemdziesiątym siódmym je utracił, jak wspominałem, stając się dzielnicą Jaworzna. Jeśli chodzi o zabytki, to w rejestrze zabytków znajduje się studnia w rynku Jelenia z siedemnastego wieku oraz kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego z tego samego okresu.
Numer dwa. Chodaków. Jest to obecnie dzielnica Sochaczewa w województwie mazowieckim. Tak jak w przypadku Jelenia, zaszczyt bycia miastem Chodaków miał niedługi, bowiem prawa miejskie nabył w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym, a już w roku siedemdziesiątym szóstym je utracił. Pierwsze wzmianki o nim pochodzą z wieku piętnastego, a po pierwszej wojnie światowej miejscowość liczyła około stu dwudziestu mieszkańców. Główną atrakcją Chodakowa jest młyn wodny z szesnastego wieku i trzeba zaznaczyć, że jest to najstarszy obiekt całego Chodakowa. Na uwagę zasługuje też dziewiętnastowieczny dwór oraz parę zabytkowych domów z okresu pierwszej wojny światowej. Ciekawe są też stare latarnie uliczne, które odnajdziemy przy ulicy Parkowej. Chodaków posiada też własną drużynę piłkarską Bzura Chodaków. I numer jeden. Wesoła. Wesoła to obecnie dzielnica Warszawy. Do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego była miastem, a od roku dwa tysiące drugiego została przydzielona do stolicy. Populacja dzielnicy według danych z roku dwa tysiące dziewiętnastego wyniosła dwadzieścia pięć tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć mieszkańców. Składa się ona z sześciu osiedl, to jest Woli Grzybowskiej, Centrum Groszówki Grzybowej i Zielonej, Starej Miłosnej oraz Placu Wojska Polskiego. Jeśli chodzi o zabytki, to znajdziemy tu dwa zabytkowe obiekty, jak dziewiętnastowieczny zajazd czy tak zwany czworak z tego samego okresu. W rejestrze zabytków widnieją też dwa kościoły, to jest kościół parafialny Opatrzności Bożej oraz kościół parafialny świętego Antoniego Padewskiego oraz kilkanaście zabytkowych domów. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!